Hej, cześć, witajcie, jestem squido, to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Skyblock dwa kropka jeden. Zmieniłem tutaj trochę mm, tą farmę i jest teraz inaczej zrobiona. Tutaj mam nasionka w wersji takiej. Yy, aha, i tyle. Dobra. Dzisiaj zadanie brzmi zrobić farmę trzciny cukrowej. Trzciny cukrowej, ale żeby mieć trzcinę cukrową, musimy iść do netheru. Więc pokażę wam, jak odpalić portal, nie mając zapalniczki. Przydatne, no nie? Takie, bardziej takie survival. Bardzo survival. Okej. Ciekawe, jak długo będzie czekać, aż się to zapali. Od tego odcinku minęło dosyć dużo czasu. E, zmieniłem parę rzeczy i cobblestone'a pozbierałem dużo dosyć. Wow, come on, przecież patrzcie, tu jest... Tu jest lawa, tu jest ogień. No nie? Eee... Ach, no dlaczego? Mhm. Mam topór, mam przy sobie. Topór. Yeah. Cześć. Poskaczemy? Czy te zombiaki już nie, ska nie skaczą tak jak w wcześniejszych wersjach? Pamiętam, że kiedyś zombie skakały, tak. Dobra, trudno. Czemu się to nie zapala? Wow. Das ist Minecraft. Normalnie. Wow. Ale ich tam jest. Nie mam jeszcze oświetlenia, ponieważ nie mam pochodni. Ponieważ zrobienie pieca to jest któryś tam quest. I nie chce mi się teraz tego robić. Wow. <laughs> Jak długo to będzie trwać?
Eee, może nie, nie coś takiego. Ale coś takiego. Okej. Płyń, znaczy pal się, no, nieważne. Wszystko jedno. Jest, pali się, no nareszcie. A tylko tamto się spaliło. Okej, okej. Pal się, pal się. Nie no, mi się wydawało, że to powinno się zapalić od góry. Dobra. Może mi się kiedyś uda. Skeleton, spiders and endermans. Okej. Alright. No, portalu. Portalu, zapalaj się. Halo, portalu. Jest, zapalił się. Widzicie to? Nareszcie, okej. To już mogę pozbierać. Rozpalanie portalu lawą wymaga trochę cierpliwości. Właśnie. Wow. Prawie zginąłem. Okej. Mm, a więc idziemy do Nethera.
Okej, jesteśmy w Netherze. W Netherze. Netherze. Fajnie. Brzoza. Sugarcane, trzcina cukrowa i ice, chociaż ice mi nie jest do niczego potrzebny, because I have, uh, I have, I have a lot of water. Okej. Zaciąłem się na chwilę, bo nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Zbieram sobie tego, ponieważ przyda mi się do oświetlania. A okej, tyle tylko. Nie ma nic więcej. O, jest skrzynka. Skrzynkę jeszcze zbiorę ze sobą. Chodź, skrzynka. Skrzynka. Schodów nie mogę zrobić, ale mogę coś takiego. Okej. Pięknie, podoba mi się. Jak tu wrócę kiedyś, to zrobię schody. Kiedyś wrócę, ponieważ nie wiem, co to jest, ale w jeden dziewięć są takie moby w Netherze, e, że z nich wypada e, takie coś złote. Hmm. Takie, takie coś, że można sztabki złota z tego robić, a jeden Q S jest taki, żeby zrobić sztabki złota akurat. Więc będę musiał wrócić do Nethera. O, od razu oddam lawę do kominka. Oddam lawę kominku. Mm, nie mam już miejsca. Nie mam miejsca, jakbym chciał. Tutaj. Ja mam dwie skrzynki. Ale okej. Jest nice. Gdzie by je postawić? Nie tutaj, nie. W sumie to tutaj mógłbym je... A lepiej nie tutaj. W domku gdzieś. Wow, czemu to się nie roztapia? Przecież jest lawa. L, lawa. Znaczy, lawa to jest woda po hiszpańsku. Eee. Tutaj nie, bo tu jest wejście. Tutaj nie mo-, mogą mi wspomnieć, bo to nie będzie symetrycznie. Tutaj. Tutaj się nie otwierają. Oh shit. Tutaj by fajnie pasowało. Tutaj się nie otwierają. Tutaj dam na pewno piece, jak już będę miał piece. Chyba. To jest fajne miejsce. I gdzie mógłbym... Właśnie tutaj. Good idea.
Good. Good, więc rzucam wszystko, co mam ze sobą. E, dobra, ty wracaj. Niepotrzebnego. Czy takiego cennego. Nie, że niepotrzebnego. Na przykład też rzeczy są z mi z cobblestone potrzebne, ale są zbyt cenne, żeby je ze sobą brać. Okej. Szybko, szybko zamiana ekwipunku. I lecimy dalej. Dobra. Jeszcze te kulki ze śniegu. Wow. Hi, Creeper. <laughs> Okej, więc co można by teraz zrobić? Można by teraz zrobić... Ta skrzynka będzie na... Za, później zobaczycie. W kolejnych odcinkach. Sugar canes. Sugar canes, czyli, czyli, czyli trzcina cukrowa i robimy dzisiaj taką farmę trzciny cukrowej. Ja, z reguły to lecimy z koksem. Kilof się skończył. Kilof? Nie mam innych kilofów. Nie, nie. Co to jest kilof? Nie, nie wiem, co to jest kilof. Troszkę może mogę wkopać, ale chyba nie będę tego robił. W ogóle tak ją postawiłem, więc niech tak już będzie. Może kiedyś ją wkopię. Na razie mi się tego nie chce robić. O, kurczę. Mam patyki przecież. Dobra. I dwa kilofy, proszę. Tak w sumie to mi się podoba. Tutaj gra na, na tym w ogóle. Ten typ gry mi się podoba bardziej niż te, ten standardowy na, w Minecraftowy na moim świecie. Tu jest fajnie, to jest przygoda, tutaj trzeba zdobywać. Nie, nie jest tak łatwo. Jest momentami strasznie trudno. Jak się coś zepsuje, to już koniec. Jest naprawdę trochę emocji.
No i co najważniejsze, mogę wam to pokazać. Mogę wam to pokazać jako jeden z nielicznych ludzi robię wszystkie questy z tego typu map. I zrobię, mówię wam. Zrobię wszystkie questy, chyba że coś zwalę po drodze, ale mam nadzieję, że coś zepsuję. That's what she said. Coś zwalę. <laughs> Okej. Póki co to questów nie zepsułem żadnych. Mam nadzieję, że się, że się to nie zmieni. Nie, nie chcę psuć swoich questów. I teraz tak. Z tej strony tak samo. O, tak. Nie, nie tak, tak. No i mogę iść już na górę. Hmm, idę po dirta. Dirt, dirt. To muszę przyzwyczaić do tej skrzynki teraz, ponieważ to jest ta fajniejsza. Pod mi się podoba ogólnie tak pod, pod drzwiami. Przepraszam, że tak czasami nie wymawiam poprawnie i płynnie, ale uczę się jeszcze, ponieważ nie wiem, gadam piętnaście lat w języku polskim, może trochę mniej, a może trzynaście, no nieważne, ale tak, tak już się przyzwyczaiłem do mówienia, nie wiem, trudno, trudno to jest zmienić, ale jak będę miał jakieś takie poważniejsze wady, to się będę zastanawiał, jak to zmienić. Na razie nie, nie jest tak źle. Wow, jąkam się. <laughs> Okej. Dobra, jest jednak źle. Ale się nie chcę do tego przyznawać. Jest spoko i mam normalnie trzy z polskiego i jestem z tego dumny. Aha, i dodam jeszcze, że czytam wszystkie lektury. Ale to wszystkie. Ale kują? No. No trochę.
Dobra. Czy się robi ciemno? Tak, zachód słońca. Ładny zachód słońca w Minecrafcie. No nie? Fajny jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć... Co? Nie, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde. Chwila, ja mam piątkę z matematyki. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć... Nie. Nie, no, no sorry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem... Chwila, lepiej puszczę wodę, zobacz jak będzie lecieć. No więc mógłbym jeszcze o jedno to poszerzyć. Okej. Błąd zrobiłem. Fail, squido fail, squido fail. Squido na fail, fail blogu. Squido na fail blogu. Ponieważ mm, matematyka nie umie. Ich keine habe Mathematik. No. I dirta chyba wystarczyło. No, prawie idealnie. Tutaj mam jeszcze dwa dirta, to mogę sobie tutaj gdzieś to dać. Gdzie to dać? Dam sobie to tutaj. Okej, jeden dirt. Czemu tak? Chwila. Ej, tu mam jeszcze trawę. O kurde. Wow, dobrze, że się kapłem. E, nie, mo nie mogę zniszczyć trawy, ponieważ jak zniszczę trawę, tą zieloną tutaj, to nie będę mógł robić barwników zboża ani innych, wiecie, tych rzeczy z bone meala i muszę teraz tego pilnować bardzo, bardzo, bardzo i bardzo. Wow. Poszło w zapomnienie. Tak. I tutaj mam nadzieję, że się to rozrośnie. Prawie straciłem trawę. No dobra. Lepiej późno niż wcale. I jeszcze dokończę to budować. I w zasadzie chyba skończymy odcinek. Dużo to cobblestone'a pochłania. O, nie chcę stracić. Gdzie jest moje mięso z zombie, nie?
Ciekawe, czy taki Bear Grylls zjadłby mięso z zombiaka. To ciekawe, gdybym mógł się go zapytać, czy zjadłby mięso z zombiaka. Kto ogląda Niekrytego Krytyka? Hmm? Zjadłby normalnie mamę, swoją żonę zjadłby, zjadłby teściową, zjadłby <laughs> przerąbany. Oglądałem wszystkie odcinki po polsku, to jest Szkoła Przetrwania, i oglądałem wszystkie odcinki i jestem hardcorem. Dawać mi mięso zombiaka. Ha, ale jestem hardcorem. <laughs> Bo jem mięso zombiaka. Okej. Dobra. I teraz, teraz trzcina. W sumie to też zasadzę. I... Dobra, tyle. Więc tutaj to. Nice, nice, nice. Nie. Tutaj nie powinno być tego. Wow, teraz to trzeba zdeptać jakoś. Czy coś. Wow, dobra. Tu już zdeptałem. Jeszcze to. Dobra. E, tutaj będzie zboże. A tutaj będzie trzcina po bokach. Ale zboże to w następnym odcinku dopiero. Nie. No już pewnie możecie się doczekać. To dobrze, bo ja też się nie mogę doczekać, kiedy nagram następny odcinek. Pasjonuje mnie to. Cudowne. W sumie tutaj przez środek mogę jeszcze zrobić, wiecie, tak, tak żebym mógł sobie chodzić. Jak na razie idę chodzić rzeką, samochodzić, tak jak samochód. Samochód jest od tego, aby samochodzić. Tak. To, to genialne. Genialny cytat, genialne przysłowie. I... Dobra, tu się jeszcze trawa nie rozrasta. Ale to wszystko w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, bawcie się świetnie jak zawsze. I widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych seriach. Wszystkiego dobrego, cześć!